Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji. Czy idziemy na wojnę? My, Polacy, państwo polskie, wojsko polskie, a jeśli tak, to z kim i z czym? Głos zabierze członek Komisji Obrony Narodowej, pan profesor Andrzej Zapałowski, historyk, teoretyk, nauczyciel akademicki, ale także i żołnierz, oficer Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, przed kilkoma dniami zgłosiłem na forum Sejmu prośbę do marszałka o debatę nad stanem bezpieczeństwa państwa. Pan marszałek stwierdził, że rozważy taką debatę. Taka debata w Sejmie nie odbyła się od wielu lat, a jest standardem w wielu krajach, kiedyś też była standardem w polskim parlamencie. Otóż wczoraj pan minister obrony narodowej, wicepremier Kosiniak-Kamysz na Komisji Obrony Narodowej przedstawił jakby główne swoje założenia i oczekiwania i plany związane z modernizacją sił zbrojnych. Oczywiście było to wystąpienie medialnie polityczne, nie merytoryczne. I proszę Państwa, należy sobie zadać pytanie, czy my mamy dzisiaj czas, żeby latami zmieniać siły zbrojne? Odpowiedzmy sobie wprost. Generał Kukuła, szef Sztabu Generalnego, stwierdził ostatnio, że nie zna danych wywiadowczych, które by mówiły, że Polska ma aż 10 lat spokoju bezpieczeństwa. Nie było, proszę Państwa, w przesłaniu pana ministra Kosiniaka-Kamysza działań, które miałyby skutkować natychmiastowymi działaniami w zakresie rozwijania rezerw osobowych, czy też przygotowywania się pilnego do działań, które mogą nastąpić albo wskutek załamania się frontu na Ukrainie, czy też konfliktu na Bliskim Wschodzie. Proszę Państwa, ja tylko przypomnę, że w 2000 roku mieliśmy 6 milionów przeszkolonych rezerwistów. Dzisiaj mamy zaledwie kilkaset tysięcy, głównie 40- i 50-latków. Nie prowadzi się żadnej debaty o powszechnym, krótkotrwałym przeszkoleniu wojskowym, do którego powinno dojść natychmiast. Mówi się o obronie powszechnej Polski, kiedy po rozwinięciu mobilizacyjnym 1% obywateli ma bronić 99% obywateli. Mówi się, że przystąpi się do prac nad ustawą o obronie cywilnej. Proszę Państwa, kiedy my nie mamy czasu, te działania powinny być natychmiast. My planujemy tak, ten rząd, ten parlament, jakby zagrożenia wokół Polski miały być kreowane gdzieś za 10-15 lat.
Kiedy jednocześnie w służbie wyżsi generałowie brytyjscy, holenderscy, niemieccy mówią, że musimy się natychmiast przygotowywać do zagrożeń. W Europie Zachodniej panuje panika. W Holandii wykupiono z aptek zestawy pierwszej pomocy. Proszę Państwa, ja pytałem się wczoraj na komisji pana ministra wprost. Ile mamy lat? 2, 3? Jeżeli mamy 2-3 lata, dlaczego nie ma natychmiastowych działań, które będą generować zasoby rezerwy, zmiany w strukturze sił zbrojnych? Nie chodzi tu tylko o uzbrojenie i amunicję. Największą bolączką polskich sił zbrojnych są zasoby osobowe. I proszę Państwa, prawie nic w tym kierunku się nie robi. Dyskutuje się, czy będziemy mieli 200 czy 300 tysięczną armię, a jeżeli popatrzymy na Ukrainę, gdzie w tej chwili pod kontrolą Kijowa na obszarach tych mieszka około 25-28 milionów ludzi i mają milionową armię, proszę Państwa, my nawet nie bierzemy doświadczeń z konfliktu, z tej wojny na Ukrainie, żeby coś zmieniać. Postępujemy tak, w takim żółwim tempie, gdyby jakby wszelkie zagrożenia kreowały się dla Polski w najbliższych, tak jak mówiłem, 10-15 latach. I dlatego też, proszę Państwa, wzywamy rząd do natychmiastowych działań w zakresie rozbudowy zasobów osobowych i rozpoczęcia poważnej dyskusji na temat powszechnego, krótkotrwałego przeszkolenia Polaków. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Roman Fritz, członek Komisji Spraw Zagranicznych.
Szanowni Państwo, co robi rząd, żeby liczebność naszej armii zwiększyć? No oczywiście będzie to jakiś przykry i nawet głupawy żart w odpowiedzi na zapytanie portalu gazeta.pl Ministerstwo Obrony Narodowej odpowiedziało, że bierze poważnie pod uwagę zaangażowanie do polskiej armii transseksualistów. To jest, proszę Państwa, jakaś kiepska ironia. W 2018 roku w Ministerstwie Obrony Narodowej była dyskusja na ten temat. Temat wagi numer 77 chyba w skali ważności polskiej armii, ale wtedy podkreślono, że takie osoby nie mogą służyć w wojsku ze względu na to, że jest to choroba, ułomność, kategoria E, do widzenia. Teraz natomiast pochylili się nad tym urzędnicy MON.
Jaka jest sytuacja strategiczna, widzimy za naszą wschodnią granicą. Oddajemy Ukrainie wszystko za darmo, amunicję, kraby, ciężki sprzęt. Polska jest rozbrojona i zajmujemy się w Ministerstwie Obrony Narodowej takimi rzeczami. Proszę Państwa, wstyd. Porzućmy te idiotyczne w zasadzie już tutaj zagadnienia, którymi zajmuje się MON i zajmijmy się polską obronnością na serio. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu i stop genderyzacji Wojska Polskiego. Dziękujemy. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia.
Dziękujemy.